Cześć, tu MacGuffin. Mężczyzna obrabował bank i uniknął za to kary. Jak mu się to udało? Dziś pokażę wam film sensacyjny o napadzie z 2006 roku, zatytułowany Inside Man. Uwaga, spoilery, pilnujcie się. Na początku filmu mężczyzna, przedstawiający się jako Dalton Russell, siedzi w ciasnej celi. Twierdzi, że niedawno dokonał doskonałego napadu na bank. W kolejnej scenie widzimy, że napad był przeprowadzony w Nowym Jorku. Mistrzowsko przebrani rabusie w kombinezonach malarskich przyjeżdżają vanem pod oddział banku Manhattan Trust. Zaczynają wyładowywać na wózki to, co wydaje się być sprzętem malarskim. Dalton, który jest jednym z malarzy, wchodzi do banku i stawia dwie duże lampy o wysokiej intensywności na jednym z małych stołów obsługi w centrum holu banku. Włącza je i kieruje na dwie kamery bezpieczeństwa banku, oślepiając je tym samym. Następnie Dalton podchodzi od tyłu do ochroniarza i kieruje broń w jego stronę. Pozostali malarze ruszają do akcji, wymachując bronią i rzucając bomby dymne, unieszkodliwiając klientów banku. Tymczasem przechodzący funkcjonariusz patrolu policji, sierżant Collins, zauważa dym wydobywający się spod wejścia do banku. Gdy próbuje otworzyć drzwi, odkrywa, że są zamknięte, więc wzywa pomoc policji. Na komisariacie detektyw drugiej klasy Keith Frazier rozmawia przez telefon ze swoją dziewczyną Sylwią, która pracuje jako oficer dyżurny w innym komisariacie. Omawiają dochodzenie korupcyjne, w którym zamieszany jest handlarz narkotykami, przez którego Frazier został oskarżony o przywłaszczenie dużej sumy z nielegalnych interesów. Przez tę sprawę nie może awansować na detektywa pierwszej klasy. Następnie Frazier i jego partner Bill Mitchell otrzymują informację od swojego przełożonego, kapitana Matthiasa Collina, że zostali wyznaczeni do rozwiązania sprawy z zakładnikami w banku Manhattan Trust. Korzystając z tej okazji, spieszą się do banku. W międzyczasie na miejscu pojawia się cała armia policji, włączając w to funkcjonariuszy patrolowych, mobilne centrum dowodzenia oraz jednostkę służb ratunkowych. Informacja o napadzie na bank została również przekazana do założyciela i przewodniczącego zarządu banku, Artura Case'a. W następnej scenie Frazier dociera przed bank i nawiązuje kontakt z sierżantem Collinsem. Podczas gdy przygotowują się do działań w środku banku, rabusie prowadzą wszystkich zakładników na dół. Tam, gdzie znajduje się skarbiec, jeden z rabusiów, kobieta, oddziela pracowników banku od klientów. Dalton informuje, że zbiorą telefony komórkowe i klucze od wszystkich. Następnie każe kobiecie, którą nazywa Stevie, oddzielić mężczyzn od kobiet zakładników i nakazuje im zdjąć ubrania. Dalton następnie rozdaje kombinezony malarskie wraz z kilkoma maskami i ciemnymi okularami, rozkazując wszystkim je założyć. Teraz zakładnicy i rabusie są nie do odróżnienia od siebie.
Tymczasem Frazier i Mitchell spotykają się z kapitanem Johnem Dariusem z jednostki służb ratunkowych. Darius mówi, że on i Mitchell będą czekać na telefon w najbliższej restauracji, gdy tylko będzie gotowa informacja o aktualnej sytuacji. Wewnątrz banku jeden z zakładników kaszle i dusi się niekontrolowanie. Dalton chwyta go i przepycha go do drzwi, wypychając go na zewnątrz. Nie będąc w stanie natychmiast określić, czy to rabuś, czy zakładnik, policja zakłada mu kajdanki i odprowadza go. W tym momencie film zaczyna odbiegać od głównego wątku. Przeskakuje w czasie do momentu, gdy Frazier i Mitchell przeprowadzają wywiad z zakładnikami po zakończonym napadzie. Starają się wyłonić sprawców spośród pozostałych zakładników. Na dany moment Dalton i jego wspólnicy przechodzą obok skarbca, sejfów depozytowych i wchodzą do pomieszczenia, w którym znajduje się różnego rodzaju biurowy sprzęt. Gdzie indziej w biurze na Manhattanie wpływowa osoba od załatwiania różnych spraw, Madeline White, przeprowadza wywiad z siostrzeńcem Osamy Bin Ladena, który kupuje nieruchomość w mieście. Wywiad zostaje przerwany przez asystenta White, który informuje ją, że dzwoni Arthur Case. White odbiera telefon, a Case, znając zawód White, wyjaśnia, że ma mały problem, który wymaga osoby o specjalnych umiejętnościach i pełnej dyskrecji. White zapewnia go, że idealnie się nadaje do takiego zadania. Film przenosi nas do następstw napadu. Frazier i Mitchell przesłuchują młodego mężczyznę, który mówi detektywom, że sprawcy mówi do siebie wariantami imienia Stephen, Steve, Stevo i Stevie do kobiety w grupie. Wracamy z powrotem do teraźniejszości, gdzie White i Case spacerują wzdłuż nabrzeża rzeki, omawiając to, czego potrzebuje Case. Ma on cenny spadek rodzinny w swojej skrytce w oddziale Manhattan Bank, który aktualnie został opanowany przez rabusiów. W mobilnym centrum dowodzenia, tuż przed bankiem, detektywi dowiadują się, że Dalton wyłączył kamery w banku za pomocą podczerwieni. To sprawia, że jest im trudno analizować przebieg napadu. Następnie sprawcy wypuszczają kolejnego zakładnika z banku. Jego ręce są związane za plecami, a wokół klatki piersiowej ma przymocowaną skrzynię. Po uwolnieniu zakładnik mówi, że nazywa się Vikram Voila i że jest pracownikiem banku. Gdzieś indziej na Manhattanie White odwiedza burmistrza, który mówi mu, że rusza na miejsce napadu. Potrzebuje, aby burmistrz zapewnił jej wszelkie przywileje dla odpowiednich osób. White wyraźnie posiada wystarczające wpływy, by przekonać burmistrza do spełnienia swoich próśb, ale nie wiadomo w jaki sposób. Następnie Frazier otwiera skrzynię, która była zawieszona na szyi Vikrama. Poza żądaniami od rabusiów nie ma nic w środku. Chcą dwóch autobusów i w pełni zatankowanego samolotu razem z załogą. Jeśli ich żądania nie zostaną spełnione, co godzinę jeden zakładnik zostanie stracony przed kamerami telewizyjnymi. Frazier mimo wszystko stwierdza, że sprawcy nie dostaną nawet filiżanki kawy.
dopóki z nimi nie porozmawia. Tymczasem Dalton wychodzi na zewnątrz i podaje jednemu z oficerów kawałek papieru, na którym jest napisane, że policjanci mają dostarczyć odpowiednią ilość jedzenia dla wszystkich zakładników. W centrum dowodzenia oficer sugeruje pizzę, ponieważ w pudełkach mogą ukryć nadajniki, umożliwiając podsłuchanie rozmów zakładników. Wewnątrz banku Potts jeden z zakładników nie wytrzymuje dłużej i sfrustrowany zdejmuje maskę, kłócąc się z innymi zakładnikami o utratę kontroli. Niestety, Dalton wszedł do środka, złapał go za kostkę i przeciągnął do pomieszczenia i uderzył go. Później widzimy, jak dostarczane są pizze z ukrytymi nadajnikami. Dzięki nadajnikom personel centrum dowodzenia słyszy, jak wewnątrz banku ludzie posługują się obcym językiem. Steve'owi podaje swój pistolet i zdejmuje rękawiczki oraz okulary przeciwsłoneczne. Zakłada opaskę na oczy, podobne do tych, które zmuszeni są nosić zakładnicy. Następnie zaczyna zachowywać się tak, jakby płakała histerycznie głośno, aby zakładnicy mogli to usłyszeć. Jej plan polega na tym, aby wyglądać jak zakładnik. Steve brutalnie ją wpycha do pomieszczenia i każe usiąść. Następnie chwyta inną zakładniczkę o podobnym wzroście do Stevie i zachowuje się wobec jej nieuprzejmie. Następnie zabiera ją do innego pomieszczenia, upewniając się, że wszyscy zakładnicy założone maski i trzymają ręce na ziemi. W następnej scenie widzimy Stevie pracującą w magazynie, a wygląda bardzo podobnie do wcześniejszej zakładniczki. W mobilnym centrum dowodzenia oficerowie przesłuchują nagranie wykonane za pomocą podsłuchu w pudełkach na pizzę. Szybko jednak zdają sobie sprawę, że rabusie ich przechytrzyli, kiedy odkrywają, że dźwięk w obcym języku odbierany przez nadajniki to dźwięk Envera Hoxhy, byłego prezydenta Albanii, który zmarł 20 lat temu. Wracając do banku, Stevie i Dalton wchodzą do skarbca. Ostrożnie otwierają jedno z pudełek i wyjmują kopertę, na której jest napisane imię Artura Case'a, a w środku jest wiele dokumentów prawnych. Pod kopertą znajduje się sporo czarnych, aksamitnych woreczków i czerwone pudełko na biżuterię. Tymczasem White dociera w towarzystwie burmistrza i wzywa Fraziera na spotkanie. Chce nawiązać kontakt z rabusiami wewnątrz banku. Frazier jest sceptyczny wobec tego pomysłu, ale ostatecznie zgadza się. W końcu udaje mu się nawiązać kontakt z Daltonem przez telefon. Lider rabusiów przejmuje kontrolę, ostrzegając Fraziera, że wiele niewinnych ofiar wymaga spełnienia wcześniejszych żądań Daltona. Film przenosi nas do momentu po napadzie. Frazier i Mitchell przesłuchują kolejnego zakładnika, w którym z pewnością jest Stevie, chociaż detektywi o tym nie wiedzą.
Steve przedstawia się jako Kenneth Demersian. W jednym z pomieszczeń w banku kilku zakładników rozmawia ze sobą, próbując jakoś zabić czas. Jeden z nich, mężczyzna o imieniu Chaim, wspomina, że jest profesorem prawa karnego na Columbia University, prowadzącym zajęcia na temat ludobójstwa, niewolniczej pracy i reparacji wojennych. Był także byłym prawnikiem. Następnie Frazier spotyka się z White przed centrum dowodzenia i nawiązuje kontakt z Daltonem wewnątrz banku, aby White mogła z nim porozmawiać bezpośrednio. White mówi Daltonowi, że jeśli pozwoli jej zadbać o pewne interesy, może mu pomóc w osiągnięciu celu, dla którego przyszedł. Po tym jak zapewniła Daltonowi, że nie jest ani pracownikiem banku, ani policjantem, Dalton mówi jej, że może wejść do banku i porozmawiać z nim twarzą w twarz. Frazier i dwóch oficerów eskortuje White do drzwi banku. Gdy tylko White znajduje się wewnątrz banku, przedstawia liderowi rabusiów swoją ofertę. Jeśli Dalton zrezygnuje teraz, może się upewnić, że dostanie nie więcej niż minimalny wyrok więzienia, a po odbyciu kary czekać na niego będą 2 miliony dolarów w bezpiecznym miejscu. Dalton zaskakująco odrzuca tę ofertę. Następnie prosi White'a, żeby opowiedziała mu o swoich interesach, które próbuje chronić. Wtedy opowiada historię o pewnym Amerykaninie, który pracował jako urzędnik w szwajcarskim banku podczas II wojny światowej. Wykorzystał swoją pozycję wśród nazistów, aby się wzbogacić, podczas gdy ludziom dookoła grożono z bronią pozbawienia wszystkiego, co mieli. Następnie użył swoich pieniędzy do otwarcia banku w Nowym Jorku. W rzeczywistości tym mężczyzną, o którym mówi, Dalton jest Case. Dalton pokazuje White'owi dokumenty prawne, które wyjął z pudełka, mówiąc, że teraz należą do niego. Traktuje to jako kartę przetargową. Jeśli zostanie schwytany i postawiony przed sądem za napad, White i jego pracodawca będą musieli wykorzystać wszystkie swoje zasoby, aby go wybronić. Tymczasem na zewnątrz banku Frazier dzieli się z White'em szczegółami z rozmowy z Daltonem. White uważa, że Dalton nie zabije nikogo, ale Frazier nie jest przekonany. W kolejnej scenie widzimy kolejne przesłuchania po napadzie. Okazuje się, że Peltz, zakładnik, który zdjął swoją maskę i został uderzony przez Daltona, to Stevo, co pokazuje, że wszyscy trzej Stevensi w pewnym momencie udawali zakładników. Wszystko to było częścią planu, aby w trójkę sprawiać wrażenie zakładników. Frazier i Mitchell przesłuchują również Stevie, ale Stevie nie ulega presji i detektywom nie udaje się wyłapać niczego, co by odróżniało ją od innych zakładników. Na dany moment Frazier wierzy, że Dalton tak naprawdę gra na czas. Następnie dzwoni i blefuje, mówiąc, że ich samolot jest gotowy, ale Frazier musi wejść do banku, aby upewnić się, że zakładnicy są bezpieczni i że nikt z nich nie został zabity. Dalton się zgadza. Następnie Frazier zostaje wprowadzony do banku, a Dalton prowadzi go przez rzędy połączonych biur, w których siedzą zakładnicy w maskach, ubrani tak samo jak Dalton i inni rabusie.
Gdy zbliżają się do drzwi wyjściowych, Frazier oferuje Daltonowi uścisk dłoni, który okazuje się być podstępstwem, aby osłabić czujność Daltona na tyle długo, aby Frazier mógł go chwycić i powalić na ziemię. Niestety Steve jest obok z karabinem wbitym w plecy Fraziera. Wypychają go z banku, gdzie czeka na niego Mitchell. Frazier wchodzi do centrum dowodzenia i informuje o wszystkim Dariusa. Ale wtedy Dalton i jego ludzie zabijają jednego z zakładników, a Frazier i inni agenci patrzą na to przez monitoring. Wszyscy są całkowicie w szoku. Następnie Colin i Darius analizują plany banku razem z innymi policjantami, przygotowując się do szturmu na bank i zakończenia sytuacji. Postanawiają użyć gumowych pocisków, aby uniknąć ofiar wśród zakładników. Jednak następnego ranka Frazier jest na tyle bystry, że zdaje sobie sprawę, że skrzynia wysłana razem z Vikramem miała podsłuch. Dalton zaczął ich podsłuchiwać pierwszy. Wie o planowanym szturmie na bank, który był szykowany od wielu godzin. Chwytając mikrofon, Frazier w panice ostrzega Dariusa o nadajniku, ale Darius odmawia wycofania się. Mówi, że teraz zamierza zaatakować bank. Wewnątrz banku Dalton ostrzega trzech Stevensów. Układają granaty dymne, a wszyscy zakładnicy zostają przeprowadzeni na korytarz. Policja jest gotowa do rozpoczęcia oblężenia banku, gdy nagle drzwi zostają wysadzone małym ładunkiem wybuchowym. Kilka osób w kombinezonach malarskich zaczyna wychodzić, błagając policję, by nie strzelała. Pomimo to niektórzy policjanci otwierają ogień z gumowymi kulami, dopóki kapitan Darius nie wydał rozkazu, by wstrzymać ogień. Wszyscy zostają zabrani razem i zmuszeni do położenia się na ziemi. Zostają zakuci w kajdanki, a ich maski są zdjęte. Następnie oficerowie jednostki ratunkowej i detektywi prowadzą innych do banku, przeszukując po kolei pomieszczenia. Od razu zaczynają znajdować dowody na potwierdzenie słów Fraziera, że to nie był zwykły napad. Nie ukradziono pieniędzy z banku. Karabiny pozostawiono przez trzech Stevensów, aby mogli wybiec z zakładnikami i być nieodróżnieni od innych, nie są prawdziwe. To zabawki. W toalecie damskiej znaleźli białą torbę, jaką używa się do zakrywania głowy zamordowanego zakładnika, z ukrytym mechanizmem wytryskującym czerwoną farbę, czyli wcześniejsza egzekucja zakładnika była nieprawdziwa i nikomu nic się nie stało. W międzyczasie wszyscy zakładnicy zostali zabrani na posterunek w celu przesłuchania. Policjanci spisują imiona każdego z zakładników i fotografują ich przed umieszczeniem ich w autobusach. Stevie podaje swoje prawdziwe imię jako Valerie Keepsake, a żydowski adwokat profesor zakładnik podaje się za Chaima. Trochę później Fraser i Colin spotykają się w sali konferencyjnej, a ten pierwszy przedstawia ponury obraz dokładności i perfekcji, z jaką całe zajście było zaplanowane. Każdemu z zakładników pokazano zdjęcia i przesłuchiwano ich na temat każdej osoby, która mogła się w jakiś sposób wyróżniać, ale każdy z zakładników wskazuje co najmniej kilka osób, które mogłyby ich wykluczyć jako podejrzanych.
Colin mówi Frazierowi, aby odpuścił sprawę, gdy Frazier wstaje i wychodzi. Colin później ma pewną myśl, pieniądze z powodu, których Frazier został oskarżony o defraudację, zostały odnalezione, jest więc oczyszczony z zarzutów. Frazier jest dość zaskoczony i nie jest do końca zadowolony. Po powrocie do swojego biura Frazier odkrywa, że skrytka numer 392 nie figuruje na zarejestrowanych listach. To ta sama skrytka, w której Dalton i jego załoga wyjęli dokumenty Case'a. Chwytając swoją kurtkę, mówi Mitchellowi, żeby z nim poszedł. Następnie Frazier idzie do sądu i znajduje Madeline White, która na niego czeka. Przedstawia mu zarzuty dotyczące umiejętności tuszowania sprawy. Przypominając o ich umowie, umowa okazuje się być awansem Fraziera na wyższy stopień detektywa, o ile zgodzi się zakopać sprawę. Ale Frazier pokazuje swojego asa, zwykły długopis z ukrytym urządzeniem do nagrywania. Frazier odtwarza nagranie, które nagrał w suwie z White'em i burmistrzem. Miał długopis w kieszeni marynarki. Nagranie uchwyciło burmistrza rozkazującego Frazierowi dostarczenie White'owi wszystkiego, czego potrzebuje w sprawie rabunku, albo jego kariera się skończy, niezależnie od tego, czy jest winny defraudacji pieniędzy, handlu narkotykami, czy też nie. Frazier próbuje wywrzeć presję na White'cie w sprawie Artura Case'a, wie, że Case coś ukrywa. White prosi ponownie Fraziera, żeby zostawił sprawę w spokoju, ale on odchodzi, pozostawiając ją bez odpowiedzi. W kolejnej scenie White, zuchwale, wkracza do ekskluzywnego klubu męskiego, żeby skonfrontować Case'a z faktem, że rabusie byli zainteresowani czymś więcej niż tylko dokumentami i ukrytymi w skrytce Case'a, które zawierały dowody jego przestępstw. Wie, że musiał tam mieć prawdziwie cenne przedmioty i jest tylko jedna rzecz – diamenty, którymi naziści spłacili Case'owi. Case dodaje, że był tam bezcenny pierścionek Cartiera, który należał do zamożnego żydowskiego bankiera z Paryża i jego rodziny. Case mógłby ich łatwo uratować, a naziści zaoferowali pierścień, żeby ich wydał. Case wypisał White'owi czek na jego zapłatę za zasługi, po czym odchodzi. Film wraca do sceny, w której Dalton powtarza swój otwierający monolog. Jest w swojej celi, trzymając jeden z czarnych aksamitnych woreczków, patrząc na diamenty w środku. Bierze kilka swoich rzeczy, które ma w celi i wyłącza dwa małe światła. Wypycha ścianę w swojej celi i okazuje się, że nigdy nie był w więzieniu, a po prostu ukrywał się za fałszywą ścianą. On i jego wspólnicy zbudowali ją w magazynie bankowym, gromadząc wystarczające zapasy, żeby przeczekać, aż wszystkie wiadomości o napadzie ucichną. Ostrożnie wkracza na teren publiczny banku. Po przeciwnej stronie na ulicy Kenneth, Valerie i Darius czekają w suwie. Widzimy też, że Chaim siedzi z nimi. Okazuje się, że on również był częścią całego planu. Był mistrz intrygi odpowiedzialny za to całe zamieszanie.
Widzi, jak Frazier i Mitchell wchodzą do banku i pośpiesznie dzwonią na komórkę Daltona, by go ostrzec. Jednak Dalton nie jest przestraszony, nawet przypadkiem wpada na Fraziera, gdy on i Mitchell wchodzą do banku. Następnie niezauważony wychodzi z banku i wsiada do czekającego vana, gdzie Valerie wita go pocałunkiem, a Kenneth, Doris i James ściskają mu dłoń. Gdy James zauważa, że Dalton nie ma przy sobie pierścionka, Dalton mówi, że zostawił go w skrytce bankowej, ale zapewnia Jamesa, że jest w bardzo dobrych rękach. Wewnątrz banku Frazier i Mitchell sprawdzają skrytkę numer 392. Są zaskoczeni i rozbawieni, gdy znajdują zapakowaną paczkę gumy Juicy Fruit, ale znajdują również pudełko z biżuterią z eleganckim złotym pierścieniem z diamentem w środku. Jest tam także mały kawałek wydartego papieru z napisem „Podążaj za pierścieniem”. Następnie detektywi idą do biura Case'a. Frazier ujawnia, co odkrył podczas śledztwa, żeby pokazać, że wie, że Case wynajął Madeline White, by go otrzymać na wodzy, a sam Case jest winny poważnych przestępstw. Pokazuje Case'owi pierścień, ostrzegając go, że będzie go śledził. Frazier idzie potem do ekskluzywnego baru, gdzie burmistrz je lunch z Madeline White. Daje White'owi długopis z kompromitującym nagraniem, który wykorzysta jako szantaż wobec niej. Frazier wraca wieczorem do domu, gdzie zostaje przywitany przez Sylwię. Chowa broń i odznakę oraz pismo z gratulacjami za awans na pierwszy stopień detektywa. Dzięki wpływom White'a zauważa, że w kieszeni marynarki jest mały przedmiot. Wyciąga go i jest zdziwiony, ponieważ to mały, ale pięknie oszlifowany diament. Uśmiecha się z zadowoleniem, zdając sobie sprawę, że to Dalton był mężczyzną, z którym zderzył się przy wejściu do banku. Co więcej, jako wyraz szacunku wręczył Frazierowi diament, aby mógł teraz zadbać o właściwy pierścionek zaręczynowy i oświadczyć się Sylwii. Subskrybujcie, aby oglądać więcej takich filmów. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.